Dzisiaj pokażemy wam dwanaście zakładów, dzięki którym możecie wygrać pieniądze. Możecie oskubać waszego znajomego, możecie oskubać waszą matkę, możecie oskubać wszystkich. Twoim zadaniem jest wyciągnięcie tej mandarynki, tą mandarynkę, tą ona, ono mandarynki, bez wylewania wody.
Moim zadaniem bez wylewania wody.
Tak. I za pomocą palców oczywiście. Wiesz co, nalej ci więcej wody, żeby było trudniej. Komórkę.
Czyli muszę ją wyciągnąć, nie dotykając.
Yo. Nie rozlewając wody. Wiesz, że nie możesz wylać tej wody. Ale masz duży palec w wodzie.
Sadzę pa...
<laughs> Ej, naprawdę mi zaimponowałeś teraz.
Mam normalnie duży palec.
Może wsadzić tam coś innego nawet.
Dobra, czyli czekaj. Jak ją wyciągnąć? A mogę coś użyć? Czy tylko
Raczej palce. Ręka, dłoń, usta, nos.
usta?
Nie, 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 ty zachłanny. To, to też jest, to znaczy, że to polega na wylewaniu wody. No, nie, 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 nie wsadzaj tam. Jezus, to jest straszne, jak widzę twoje usta. Ty, ty właśnie wypiłeś tą wodę, co?
Mm-mm.
Wypiłeś wodę. Mamy, mamy jakby zakład przegrany?
Mm-mm, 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 mm-mm.
Szumi wy... Jezu, ona będzie biedna. Ona będzie cała rozwalona.
Stop it. Bez wylewania wody. Wyciągnięta mandarynka.
Jezu. Nie na tym polegał zakład. To, to było oszukanie trochę zasad. No dobra, teoretycznie ci się udało. Dałbym ci pół, pół, pół punkta za to.
Co trzeba zrobić? Czy trzeba tak zrobić? Nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje. Stary, trzeba wykorzystać paluszek jeden.
Co ty gadasz?
Tornado!
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Dobry, dobry. Zatem wydaje mi się, że należy się punkcik. Bo jednak e, mała podpowiedź, wcześniej też trochę pokombinowałeś.
Kurde! Daj mi moje pieniądze.
Masz twoje pieniądze, to jest pierwszy twój punkcik, teraz ja chcę punkcik dla siebie.
Twoim zadaniem jest obrócenie tej piramidy.
No.
Możesz dotykać jednej monety naraz i wykonać to wszystko w trzech ruchach.
Je... Jedna moneta. Czy mogę być szumim w tym zadaniu?
Możesz.
Jeśli na przykład jedną monetą ruszyć...
Nie.
Tak. A, czyli nie, nie mogę odszumić.
Nie, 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 nie.
I mam obrócić, tak?
Tak. Masz ją obrócić.
Mogę testowo się pobawić? Bo w sumie...
No.
Czekaj, jak mam obrócić? Czyli... Nie, że...
To jakby wierzchołek ma być z tej strony, tutaj.
Dobra, tu musi być wierzchołek. Co może być wierzchołkiem? Albo jedynka, albo dwójka, tak? Musi być wierzchołkiem. Tak?
Obojętne.
Obojętnie.
Obojętne.
A teoretycznie obróciłem w tą stronę. Może...
Możesz.
No i gotowe.
Nie.
<laughs> Dobra, ja muszę to przetestować.
<clears throat> Ty jesteś dobry w takie rzeczy, więc obstawiam, że możesz to ogarnąć.
Nie, bo ja już, już się zacząłem gubić teraz.
Jezu.
Nie, Szumi, nie przejmuj się. Nie nagrywałem sobie odcinka.
Sorry, wiesz, musiałem sobie TikToka obejrzeć, bo znudzony jestem.
Piątkę na pewno byśmy ruszyli. A? Dobrze kombinuję, co?
No.
Nie. <gasps> Tak! Do! Nie! Dobrze! Czekaj, czekaj, czekaj. To było raz, dwa, trzy.
Pięknie. Zajebiste, nie?
Ej, no, a dobra, no.
Patrz, dwoma ruchami macie piramidę, nie? No to trzeba na pewno wierzchołek zabrać, bo trzeba wierzchołek dać tutaj. Wtedy wam pozostaje jeden, raz, dwa. I te są zbędne, więc dajecie je tutaj i piramida jest odwrócona. Wygrałeś żeton.
Żeton. To jest talon tak zwany.
Gratulacje.
Talon na... Na wiemy co. I wiemy gdzie. I, i wiemy z kim.
Ja wiem co.
W ilu próbach dasz radę tak to zrzucić, że wyląduje to znów w pozycji pionowej?
A ty?
Na początku twoja kolej i ja cię pobiję.
Jedna.
Powiem ci, ciężko cię będzie pobić, bo żeby cię pobić,
Spróbuj. No, pokaż.
bo żeby cię pobić, to bym musiał mieć zero po prostu. Ogólnie.
Ale czekaj, uda ci się za pierwszym?
Testowałem to już.
I nie? <laughs>
<clears throat> Raz mi się udało chyba za pierwszym.
Okej.
Ale to jest w ogóle oszustwo. Ej, poznałeś na to myk.
Nie, nie znam, nie, przysięgam, nie znałem.
No, no teraz wyjaśnię cały myk tego, że większość osób, gdy im podasz rolkę papieru, to próbuje zrobić tak.
Tak to wrzucić, no.
No i chłopie, <laughs> jakbyś chciał, się nie da.
No bo zawsze wyląduję pierwszy na którejś krawędzi i...
Teraz chwila prawdy. Kurde. Kurde. A, za trzeci.
Ej, za trzecim razem.
Ale też fajnie. Nie no dobra, to wydaje mi się, widzowie, że większość waszych znajomych nie będzie wiedziała o tym i wygracie, to jest, to, to jest pewne pieniądze.
Oj.
To jest jak jakbyście mieli obstawiać na czerwone. To jest to, jest to samo. Dajecie wszystkie pieniądze, że pobijecie swojego kolegę, na pewno wygracie.
I to jest fajne, bo każdy to ma w domu.
Każdy to ma w domu. Sam to miałem w domu. To jest z mojego domu, dosłownie.
To jest z Kuby domu.
Ej.
Domu. No taki...
Dwa złote, stary.
Ej, dziękuję. A miałem stówę wygrać.
Na razie prowadzisz, no i powoli do celu. Ej, cztery złote już wygrałeś?
Serio?
No, stary.
Czyli jeszcze dziewięćdziesiąt sześć. Dobra. Następne. Twoim zadaniem jest wyciągnięcie banknotu, tak żeby monety nie spadły.
Nie spadły na stół.
Tak.
Mogą spaść na butelkę?
Tak. Nie możesz dotykać monet.
A, a mogę banknot, tak?
Tak.
Mogę tak lekko na prę...
Z tego co widzę, to monety opuściły butelkę. I to tak...
A, a nie mogą, tak?
No nie.
Czyli muszą mieć... Okej, styk. Stary, ja to muszę przekombinować. Pomyśleć, kładę za...
Generalnie to będzie ciężkie do zrobienia.
Nie wierzysz we mnie. Dobra, wydaje mi się, że to trzeba po prostu na szybkość. Albo pociągnąć. Nie no, to ja to rozrzucę. Ile mam sekund jeszcze do końca?
Jakieś dwadzieścia.
Nie, to nie ma szans.
Dawaj, stary! Wierzę w ciebie.
Wow. <laughs> Nie wierzyłeś, co? Sam nie wierzyłem. To nie tak powinienem zrobić?
Nie.
<laughs> O.
Ale szczerze? Jestem pod wrażeniem bardzo dużym. Chodzi o to. Zwilżyć paluchy. Dwa. Chwytasz butelkę i robisz.
Eee.
A? A? Bo to wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, żeby ona bardzo szybko banknot uciekł, ale Kuba ma bardzo szybkie ręce i zrobił to bez tego.
A? Widzicie?
E, gratulacje. Wygrałeś z powrotem swoje dwa złote.
Mój dwa złote. Fajnie się z tobą gra.
Z tobą też.
Tak, to, to takie emocje. Zakłady barowe, no. Jesteś gotów.
Jestem gotów.
W ogóle to jest niesamowite, bo takie filmy nagrywało pięć sposobów na. I, i w mojej głowie to było parę lat temu.
No. Ile? trzynaście? dwanaście?
dwanaście lat temu. Część z tych sposobów jest właśnie z, z pięciu sposobów na, ale mamy sześć sposobów każdy, więc wydaje mi się, że to nie jest inspiracja, to jest coś nowego w ogóle.
Nie.
Jakby krok...
W zasadzie tu mamy dwanaście sposobów na.
No właśnie, wydaje, że to, to jest jakby krok naprzód. Rozwój YouTube'a. <laughs> dwanaście lat temu.
dwanaście lat temu, dwanaście sposobów na. Jeden na rok.
Będziesz musiał zrobić trzy ruchy, takie jak ja, i skończyć tak kieliszki, żeby ich tyłeczki były na górze. To jest, to jest tyłeczek. Jesteś gotów?
Tak.
Patrz uważnie.
No.
Raz.
No.
Dwa. Trzy. Zrobisz?
No.
Zapraszam. Masz minutę jak coś.
Ale ty mnie wydymałeś. Bo na początku było tak.
Nie. Nie, jeden kieliszek był ten.
To było tak.
Nie.
Kuba.
Nie, no mamy wszystko na kamerze nagrane.
Spójrz mi w oczy.
No i przecież ja oszukałbym cię. Znamy się ile już? dwanaście lat. W sumie nie wiem, nie pamiętam ile, ale tak sobie powiedziałem, pomyśleć sobie. No bo to źle zrobiłeś.
To się nie da tak, bo ty mnie ustawiłeś na początku. Widzisz? Chciałeś, niepotrzebnie mi powiedziałeś patrz.
Ale to właśnie...
I gdybyś mi nie powiedział patrz, to bym powiedział oho, no, pokaż. No, faktycznie, są wszystkie dupką do góry.
No dobra. Dwa złote.
Dziękuję.
Poradzimy. Mamy przerwę, Szumi przygotowuje nas zakład. To pod ostatnim filmem odpisałem na każdy komentarz. Komentarzy było dwa tysiące czterysta i w tym odcinku znów odpiszę na każdy komentarz, ale warunek jest taki, że musicie mieć mój awatar na profilowym. To wtedy odpiszę. To jest bardzo ważne. Link do awataru będzie w opisie. Czemu ty dałeś moją stówę?
Ta stówa pod koniec tego odcinka będzie moja. Twoim zadaniem jest wyciągnięcie tej stówy, tak żeby nie rozlać wody.
Czy ja mam znowu zrobić ten, ten sam ruch? Trochę się boję, wiesz, szczerze powiedziawszy.
Próbuj. Teraz jest, wiesz, mokry papier. Jak tak zrobisz, to wydaje mi się, że możesz yy, potargać stówę.
Mm.
A tego byśmy nie chcieli.
Tego byśmy nie chcieli.
Bo to jest prawdziwa stuwa.
To jest prawdziwa stuwa.
Czekaj, bo ja to muszę przekminić, no bo wcześniej miałem czas i to przekminiłem, no ale się udało, teraz nie, boję się przegrać.
No, no, przekminiłeś, no, no. W takiej samej pozycji.
Wiem, chyba.
Dawaj, próbuj.
Chyba wiem. Dobrze robię, co? Bo się uśmiechasz delikatnie. Nie.
Generalnie to masz jeszcze jakieś dziesięć sekund.
Stary, nie możesz mnie stresować, bo mam sposób na to, tylko że to jest...
Nie, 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 to nie jest ten sposób, to ci powiem od razu, to jest źle. To jest bardzo proste.
No i po co robić taką presję niepotrzebną? Ja mówię, możesz powiedzieć, że to jest bardzo trudne i nic dziwnego, że sobie nie...
Nie robię presji. Mega trudne, mega trudne.
No właśnie wiem.
I, czyli jak mówię, że to jest mega trudne, to nie wywołuje presji.
No nie, no bo wtedy jest łatwiej mi.
Stary, twoja minuta się skończyła trzy minuty temu.
Mm, nie masz dowodu na to.
Mam.
No, wytniemy to najwyżej.
Tak? Wytnij.
Pat, Patryk wytnie wszystko.
Wytnij go, Patryk. Potargasz ją tak.
<coughs> Mogę tak?
Nie, bo dotkniesz butelki. Przez banknot, ale dotkniesz.
A nie mogę inaczej dotykać? W żaden sposób.
Masz dotknąć tylko i wyłącznie banknot. Kuba, to jest łatwe.
Dobra, nie, pokaż, no, cwaniaku.
No i to się miało nie wydarzyć. <laughs> Ja pokażę ci, że to się da, da zrobić.
Czekaj, ja, ja to wytrę, wiesz? Przy okazji.
Mokry, bo mokry, ale stuwa.
Twoim zadaniem jest napicie się tej wody, ale nie możesz dotknąć kieliszka swoimi paluszkami, a monety nie mogą przestać dotykać kieliszka.
Moim. Czyli monety nie mogą być w środku.
Mm, tego nie powiedziałem.
Muszę się napić, tak?
No i oczywiście. Nie musisz wypić całości.
A czemu muszę pić wodę z pieniędzmi?
A, no to to już nie moje, to ja tego nie wymyślałem. To jest wszystko kwestia ludzi, którzy to wymyślili w internecie. Ja im zaufałem.
Czyli pięćdziesięciogroszówki nie mogą leżeć tutaj.
Oj, tu nie. Ani tutaj też nie.
Na stole.
Mm-mm.
Napiłem się.
Trochę nie wiem, co powiedzieć, bo z jednej strony zrobił to, co, o co go prosiłem.
Co wygrałem?
Stary, oszukujesz w każdym sposobie. To jest niesamowite.
A widziałeś, jak zassałem tego kieliszka?
Stary, jeśli chodzi o twoje ssanie, to tutaj nie mam żadnych uwag.
Serio? No bo jak można inaczej to zrobić, żeby się napić?
Stary, w ogóle jak widzowie, jeśli to będziecie robili ze swoimi kolegami, to dajcie mi minutę, bo jednak jak dajemy za dużo czasu, to są głupie pomysły i po...
Ej, ale ja to szybko zrobiłem.
Na pewno nie w minutę.
No, napij się z tego kieliszka.
No i dobra, i powiem ci, jak jest według Pana Boga, jak się to powinno zrobić.
No.
Według Biblii.
Jezu, będziesz pięćdziesięciogroszówki, za pięćdziesięciogroszówki trzymał kieliszek?
Dobra, nie, nie czekaj, raz jeszcze, bo źle to zrobiłem.
Dotknąłeś kieliszka. Przegrałeś. Przegrałeś.
Ja to powinienem, no bo z tej strony powinienem być, o.
Wygrałem.
Trzymasz go palcem.
Nie, nie trzymam.
Widzę.
Nie!
Trzymasz go kciukiem! Trzymasz go kciukiem.
Mm-mm, mm-mm. Co?
Stary, udało ci się to za piątym razem. Mi za pierwszym.
Nie. Za czwartym, ale nie oszukiwałem.
Ja też nie. Zrobiłem dokładnie wszystko to, co powiedziałeś. pięćdziesięciogroszówki były w kontakcie ze szklanką w momencie, kiedy się napiłem. Szklanki.
Ale wydaje mi się, jak piłeś, to one mogły stracić ten kontakt.
Nie.
Przez chwilę.
Nie.
No, bo je podniosłeś i...
I były oparte cały czas na ściance jednej.
Hmm, chyba wydaje mi się, że nie.
Tak, stary. Dawaj.
Mamy, mamy to nagrane wszystko. Jakby nie, nie możesz tego oszukać.
Dobra, daj mi złotówkę.
Masz żadny po prostu.
Żeton. Zagadka jest bardzo prosta. Nie możesz użyć literki E. Powodzenia.
Alfabet. Alfabet.
Alfabet. Pokażmy widzom. Widzowie, nie możecie użyć literki E. To jest jedyna zasada.
A może być cyfra?
Nie.
Okej, no to już nie mam pomysłu. Miałem pomysł, że może być pięć, bo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A E.
Co? Tu jest A, B, C, D.
Ale E to jest piąta cyfra. Liter.
No.
I to by się zgadzało z piątką.
Nie.
Czy ta kreska pełni rolę zadania?
Może, ale nie musi.
Może. Ja chyba wiem wszystko.
No to dlaczego mówisz, że wiesz wszystko i zamykasz marker?
Stary, bo tak się buduje emocje.
A, no, a nie stare emocje jak na grzybach.
Stary, a byłeś kiedyś na grzybach?
No.
Ja nigdy.
<laughs> Powiedziałbym coś, ale...
A mogę tu wpisać F?
Jeśli to da odpowiedni wynik, to tak.
Bo to jest F, wpisałem teraz.
Gratuluję.
Co myślałeś, że mi się nie uda, co? Myślałeś, że mi się nie uda.
Strasznie długo ci to zajęło, szczerze powiedziawszy. Jakbym był w barze, to bym się zdążył tak nadupcyć, że już bym zapomniał o tobie.
No bo... No właśnie o to chodzi w tych grach. Teraz ja tobie daję zadanie, ale wcześniej wyciągnij to.
Dawaj.
A, łapkę w górę oczywiście wyciągnij.
Aha!
Żeby widzowie też dali łapkę w górę.
Tak. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał.
A jeszcze... Niech dadzą łapkę w górę, mimo że nie wiem, czy ma jakikolwiek wpływ na algorytm, to warto dać, spróbujmy to, przetestujmy to.
Tak. Także pamiętajcie, że łapka w górę jest bardzo ważna. Bo życie jest pozytywne, więc trzeba zawsze pokazywać tak.
Twoim zadaniem, jednym ruchem, ruszyć jedną zapałką, a twoim celem jest stworzenie z tego kwadratu.
Jednym ruchem.
Jednym ruchem, jak Rezi.
A tylko jeden ruch.
Śmiało, masz dużo czasu, ja ci tu nie robię, nie robię presji, bo ci nie będę tutaj wyzywał od, od jakichś gamoni, jak nie powiem, kto mnie wyzywał.
Jak położę tak, to jest kwadrat.
Kwadrat, oczywiście. Lub też prostokąt ewentualnie, ale raczej kwadrat wymagany.
Prostokąt, to jest trójkąt. Nie?
Tylko to jest, nie wiem w sumie co to jest.
To jest trójkąt.
Zapałka.
Ruchem jednej zapałki.
Tak, znaczy jedną zapałkiem.
Czyli biorę je, tylko jedną zapałkę przestawiam i powstaje kwadrat.
On, oczywiście. Oczywiście. Stary, wyobraź sobie, że jesteś kimś wielkim.
Czy to o to chodzi?
Co ty zrobiłeś teraz? Stary, dobrze zrobiłeś!
Ruchem.
No tak, o to na tym polegało.
Naprawdę?
Zrobiłeś e, kwadrat.
O takie malutkie gówno?
No stary, ale mały czy duży, nieważne. Nie, nie liczy się wielkość. Stary, liczy się to, że jest to to, o czym pragnęliśmy.
To jest przepotężna prawda. Twoim zadaniem jest narysowanie większego, nie musi być takie małe.
<laughs> Nie.
Kółka, <laughs> przepraszam, strasznie ten, oczy mi łzawią. Kółka i w środku kropki. Nie odrywając markera od kartki.
Nie odrywanie, nie, nie odrywam.
Tak, nie odrywasz długopisa od kartki, markera.
Nie odrywać.
Czyli musisz narysować kropeczkę w środku i kółko dookoła kropki.
Czekaj, ja się muszę zastanowić nad tym, wiesz? Tak szczerze mówiąc, bo na to jest jakiś myk pewnie.
Nie możesz oderwać markera od kartki, to jest jedyna zasada.
Czyli nie mogę zrobić czegoś takiego też, że...
Oder- z tego, co, z tego, co tutaj widać, to zostało oderwane.
Nie, a to było... Nie, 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 to nie, bo to...
Natomiast nie możesz, bo to nie jest kropka, tylko to jest kreska.
To jest zegar.
To jest promień. <clears throat>
Mm, czekaj.
Którą godzinę wskazuje ten zegar?
Stary, teraz to jest trzecia.
To jest według ciebie trzecia? Kiedy miałeś zegarek na ręce?
Druga. Druga. No nie, no, to jest złe, po prostu tak nie może być takiego czasu.
Jak to nie?
No bo to jest... Po pierwsza jest tutaj, no to druga. No nie, coś, coś...
Trzecią. No jak nie?
No nie, no to jest krzywo. Trzecia powinna być gdzieś tutaj bardziej.
Już mam się odsunąć?
Czekaj, już się muszę zastanowić.
Zaraz mi wypiszesz cały marker. No uspokój się.
A sam sobie to zrób. Mi się nie chce.
Nie?
Nie chce mi się.
Patrz, stary, to jest bardzo proste. Robisz tak, rysujesz kropkę, robisz tak i robisz tak.
Co to? Ale krzywo zrobiłeś.
Kurwa, też jest krzywo.
<laughs> Dobra, nie, no wyjaśnię, nie zasłużę na pieniądze. Jakby ja dziękuję, nie, nie, nie potrzebuję pieniędzy.
Fajne, co?
Fajne. No, fajne. Otwórz oczy. Masz minutę na wyciągnięcie stówy spod butelki.
Minutę?
Mm, stary, trzydzieści sekund. Ale nie dotykając butelki, no.
Nie powiedziałeś tego na początku.
Ale to, to było w domyśle.
<laughs> Kto się domyślał?
No ja się domyślałem. No nie, a nie swoim sposobem. Nie możesz wykorzystywać w ten sposób. Naucz się czegoś nowego. Nie możesz zawsze starych trików robić. Jezu, ale nie możesz, ale nie, nie przewrócić, nie możesz przewrócić.
Ile? trzydzieści sekund? Ej, co ty robisz? Ja widzę, co robisz.
Nie, ale to nie ja.
Kuba!
Oj, przegrałeś.
Nie!
Totalnie przegrałeś.
Nie. Jaki ty jesteś oszust?
Niestabilna butelka.
Czy co, jest inny sposób na to?
Jest inny. Znaczy to też jest w jakiś sposób dobry, ale jeszcze jest to inny sposób. Jestem ciekaw, czy dasz radę wykombinować. Podpowiedź, próbowałem go zrobić wcześniej.
Aha, no dobra, no to to jest easy.
Wszystkim. To jest jak...
Stary, pokazałem, w trzydzieści sekund ci pokazałem dwa sposoby, jak to zrobić. Mój, nie mój i twój.
To są trzy.
To prawda.
I kto wygrał? Kto miał rację?
Ja!
Ach.
Musisz wyciągnąć pięć złotych. Tak, żeby ta zapałka pozostała w tym samym miejscu.
Czyli mogę dotykać tej, tą szklankę, tak? Tej nie mogę.
No.
Ja się stresuję, czuję się jak saper. Mogę wykorzystać... No, nie widziałeś tego? Replay? A kurde, replay? Czyli mogę dotknąć tylko jednej szklanki, tak?
Tak.
O, dobra. Mogę wykorzystać te zapałki jeszcze?
Mhm.
Replay.
<laughs> A, zapomniałem ci powiedzieć, masz minutę.
No, kurde, a wcześniej to było lepiej trzymało.
Powiem ci tak, to jest zły sposób.
Sam jesteś zły. Kurde, aż było dobrze, widziałeś to? Nie, a widziałeś?
Nie, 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 nie było, nie było.
Widzia, ja już to widziałem, że jest nadzieja na to.
Nie było.
Jest nadzieja, albo bez nadziei.
Ding, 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 czas się kończy, kończy, kończy. Koniec.
Ej, ale, no, ale prawda, ale, no, ale dobrze to kombinowałem, co?
Nie, spadła. Nie. Już ci pokazuję, jak to wykonać, mój drogi.
Nie. Trzeba podpalić coś. Trzeba podpalić i to sklei wtedy, yy, to, to sklei i wtedy wyciągniesz bez problemu. Kurde, jak przypalić moją szklankę.
Ej! Stary, bo po prostu zmoczyłeś zapałkę.
Jezu, biedne moje szklanki.
To nie zadziała. Kur...
Może chciałeś spalić moją szklankę, szkło.
Nie, to nie działa. Bo złe zapałki mamy. Oficjalnie chodzi o to, że musi być mała zapałka jednak, bo te są trochę za ciężkie, mają za grube drewienko. I trzeba ją podpalić, zgasić bardzo szybko, jak się tylko ta siarka wypali i ona się przykleja wtedy do szklanki i wtedy możecie tą odsunąć, podnieść, wyciągnąć, dosunąć i wygrywacie. Niestety ja przegrałem.
Ale tych pieniędzy nie wygrałem, ale ogólnie w całym odcinku i tak byłeś lepszy.